Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak przerobić zdjęcie oto w tej aplikacji, którą teraz ruszę na ekranie. Dobra, a więc przejdźmy od razu, bez przedłużania. Ok, czyli najpierw klikamy w sklep Play. W wyszukiwarce wyszukujemy Trump, to wtedy już nam wyszuka. Pokażę Wam dokładnie, którą trzeba zainstalować. Jak wpiszecie to, to Wam wyszuka. I to jest to Thumbnail Maker i Channel Art Maker. U mnie to jest to czwarte od góry. Dobra, no to pobieramy to. Ja już mam to pobrane, więc ja to tylko otwieram. Ogólnie to ma dużą opinię, więc w sumie z czym się zgadzam. Ok, otwieramy tą aplikację. Znaczy najpierw ją musicie pobrać, wiadomo. Ok, a więc klikamy tutaj, w to, co jest zaznaczone na ekranie. Ok, i tam, gdzie jest ten mini aparat, wybieramy zdjęcie. I mamy tutaj różne, różne zdjęcia. Ja wybiorę jedno przykładowe, może na przykład ten przycisk do subskrypcji. Oczywiście możecie zostawić suba, polecam. Dobra, bierzemy to i teraz oczywiście ruchem zewnętrznym lub wewnętrznym możemy oddalać lub to powiedzieć, no wiecie, o co chodzi. I po prostu możemy nim ruszać palcami. Tutaj możemy wybierać inne rzeczy, na przykład takie na pół i potem wybieramy po prostu drugie zdjęcie. Ok. Oczywiście wiadomo, że tutaj są nagrody premium, tak jakby nagrody premium. Ok. Tutaj mamy napisy, czcionkę napisów. Wracając do tych premium, to jeszcze trzeba to kupić za pieniądze prawdziwe. Ok, tutaj możemy sobie wybrać jakieś. O, właśnie, to jest to premium. Z tą taką koronką. Ok, możemy tutaj wybierać na przykład, nie wiem, łapkę w górę. Możemy dodawać napisy i w ogóle, więc w sumie to już sobie bardziej obczaicie. Dobra, no to to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki, cześć i pa, na razie.